Hejka, witam was maksimus001 oraz...
Panelio. Cześć.
Tak, i dzisiaj się was zaprosić na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Borderlands, już dziewiąty.
Borderlands.
Już dziewiąty, lol.
Już dziewiąty. No patrz, jak to się rozwija.
No. Z ammo kupię.
Wszystko bardzo fajnie. Ammo kupujesz, tak?
No. Ej, może zrobimy tę arenę, czy nie?
Możemy spróbować, ale ja myślę, że to pewna śmierć.
Też tak myślę, wiesz. Może i inne zadanie zrobimy.
No to chodź teraz, Nina. Już mamy lepsze level, to może powinno pójść.
13, 15.
A ty weź sobie jakoś życie zageneruj, bo mało masz. A ile ty masz maksymalnie życia tak w ogóle?
Nie wiem. Co kupię?
Nie wiesz? Ja mam prawie 500. 4 HP mi brakuje, żebym miał 500.
LOL. Ja mam 325 tylko.
I to już moje maksimum. Teraz będę ładował w odporność na obrażenia i wtedy już mogę, wiesz, lecieć z tym berserkiem na wszystko.
To ja też w życiu będę walił. O, ale klatki.
Klatki?
No, coś mi się stanie.
Bo już teraz, wiesz, mam tarczę ulepszoną na maksimum i mam 208 wytrzymałości w tarczy. W takiej, która miała 100, 130 chyba. I 293 życia.
Ale... Ja mam takiego bez... Znaczy, z tarczą to mam więcej.
Dodawałeś działko, tak? Czy wyobrażenia?
Wyobrażenia ja wolę, nie? Bo wiesz.
A, no tak. A to obrażenia to ci dadzą sporo, no nie?
W życie teraz też trochę walnąłem, ale jeszcze jeden punkt daję w obrażenia. Potem w życie może trochę da.
Może ja teraz wyobrażenia walnę? Ja nie waliłem w ogóle wyobrażenia, może dlatego tak niedużo strzelam.
Picie mi się skończyło.
Ja mam jeszcze trochę. Coś tam było, weź uważaj, bo tutaj biegnie taki zielony, nie wiem co to. To tu?
Czekaj, dalej.
Chłopie, jak ty jeździsz, ja pierdolę.
Pierdol. Whee!
O!
<laughs> A, udało się.
<laughs> Tak, udało się, ja wypadłem z wozu, udało się. O, teraz ja kieruję.
Ej.
Jedziemy.
No ale zawróć, trzeba za tam jechać. No gdzie ty jedziesz?
Ja nie wiem gdzie.
Tam trzeba jechać.
Tam?
No gdzie? Zawróć.
Nie, tam, tak?
No.
To czekaj, to jedziemy tam.
O Boże. No co ty robisz? Człowieku.
No mi się gra sfrizowała.
Tak, srała.
No jedziemy, no.
Tutaj trzeba, tak?
Aha, jedź.
Jedziemy. Ops.
No jedź, no.
Już jadę.
No taki nieporadny jesteś?
Ops.
Serio?
<laughs>
No serio? <laughs> O Boże.
A.
No tak.
B. Wysadź go.
Ej, skąd ten łysy znowu? Ja go rozwalę zaraz. Weź mi gdzieś wyjedź.
Teraz my go Wow. <laughs> Wow.
No weź, ogarnij.
No chciałbym.
No tak, ciekawe jak go zawaliłem, jak teraz będziesz tak grał. No stój w miejscu.
No dobra, no. A ja też go chcę postrzelać.
No stój.
Też mam karabinek.
Przejedź go.
Ej, no co się stało?
Gin, śmierdzielu. Zabiję go. Ej, czemu go dwa razy musieliśmy zabić?
Zniszczył, no a. Jak to no, ej, no. Jak to możliwe? Daj mi go rozwalić. Teraz będziesz myślał.
Ale tego jest, czekaj, nie zbieraj tego.
Dobra, no to.
Muszę sobie popatrzeć.
Co to było? Co to za broń tutaj?
A jakieś gówno.
A to nic ciekawego.
Ej, czemu musieliśmy znowu go pokonać?
Nie musieliśmy.
Jak?
Tylko że po prostu się pojawił.
Mam. O, przepraszam.
Może mu powiedzieć.
Upijam się. Do tego beka należy się subskrypcja. Oj, wziąłem niechcący. Chcesz? Ci oddam.
Nie, pewnie potrzebny mi.
Co to ma być w ogóle?
Ja nic nie wiem.
Nie słyszysz tego?
No słyszę tamtą. Tylko że ona tam ten gada po angielsku u mnie.
U mnie też.
Nie, i taki Anglik jestem, że wiesz.
A ty w końcu masz to przetłumaczone? Czy nie?
Nie, nie, nie mam niestety.
O lol.
Cały czas angielskie wersje.
Jutro możliwe do ciebie zajdę.
O, co ty to wyrzucasz? Może coś fajnego mi się trafi.
Okej, jutro możliwe, że do ciebie zajdę. Jak z galerii będziemy wracać. Ale nie wiem.
No, okej.
Znaczy wcześniej może. Jeśli już.
Nie.
I później do galerii pójdziemy.
Eju, co ty za gówno trzymasz w ekwipunku?
O, to niechcący wrzuciłem.
Niechcący coś wyrzuciłeś? Zaczekaj, ja podniosę.
A to sprzedam. Za późno. Idziemy dalej.
No dobra. Po co ci to? To słabe chyba jest.
Samochód się przyda nam. Ale nie ma tutaj gdzieś blisko. Idziemy po samochód.
Czekaj, jest.
Ha.
Pieniądze! Ja chcę pieniądze wziąć. Gdzie pobiegłeś? A tam.
No, musimy 5 takich zapisków wziąć. Przyda nam się samochód. A ty do mnie strzelasz?
To nie ja. Jak ja miałbym do ciebie strzelać? Nara wam. Kurde, przeszkadzają mi tylko.
<laughs> Nara wam.
Bach. No nie no.
Ej!
Biegnę już.
Nie tutaj. Tutaj.
No lepiej, żebym ja nie kierował. <laughs> Bach.
O lol.
Bach.
Teraz?
Co teraz?
Teraz na górę.
Jedź.
I
Bach, bach. O wszystko.
nikogo nie ma. Jakie puchy. O, bać, bronię. Ui.
Ciekawe co?
Snajperka i shotgun. Jak święta. Ale snajpera, patrz jaka.
To chcesz snajperkę, czy chcesz strzelbę?
No, snajpera sobie wezmę.
Ja wezmę strzelbę. Nie, kurde, nie mogę. A nie, granaty mogę wziąć. Co to za strzelba może jest? Dobra.
A, dobra snajpera, zobacz. Dobra, biorę to i lecimy dalej.
We found Pandora. At least I believe it to be the 43rd day after.
Ty, faktycznie.
No wsiadaj.
Mam lepszą strzelbę znalazłem przy okazji.
In my it's difficult to get used to.
To ja ci znalazłem.
The planet rotation day is over 90 hours long.
No dobra, dobra.
People that inhabit this salted dust ball are as
O lol, aż tak daleko jechać?
Jedź, jedź, nie narzekaj.
ignorant as galaxies.
Uj, no co tu robić?
Mamy dobry
Ja chciałem przyjechać.
When I attempt scientific inquiry to something like the vault,
wóz. Ach.
Czekaj, teraz sam.
I'm greeted with silly nursery rhymes and slack-jawed soliloquy about a man who knew a man who knew a man.
Ach. Coś tam biegło.
They drift off into a stupor where I half imagine they're drunk or
Jeszcze te małe? Myślałem, że ich nie znajdziemy nigdzie.
O Boże,
brain damaged or
Ła!
stój.
unaware of my presence.
Udało się.
Ale fiko,
Ui.
If I believed in hell, I would contemplate how it compared to Pandora.
ale koziołkujemy. Na te wiatraki tutaj?
Ironically, such a belief would align me with Neanderthals.
No, gdzieś tutaj to jest. Czekaj, jadę w stronę światła. Czekaj. W budynku. Olej ich.
Ale jeden. No. Się ruszę.
To wal do nich, ja idę po część.
Dobra, to leć. Ja będę do nich strzelał.
No kurde.
Nie mogę trafić cholernego. Kurde.
Kurde. No ogarnij się!
Cwaniaki granaty mają.
Lagi mam przez ciebie, lol.
Ja?
No, bo tak walić tego gówna.
Ale no to ja muszę, no bo mnie tu zastrzelą.
No czekaj! Ja to już widzę.
Nie.
No to wal, ja idę po ten gówno.
Nic nie będę czekał. Dawaj.
Gdzie to gówno jest?
Bierz tą część i chodź. Ja muszę tego tu zastrzelić.
Nie widzę jej.
Żyję zbyt długo chyba. No dobra.
No umrze chyba dziś.
To widzę.
Masz?
Już znalazłeś?
Nie. Daj.
Co to za broń jest w ogóle?
O, paczuszka. O, shotgun.
Paczuszka?
Jak ktoś do mnie strzela!
Nagle coś ci życie spadło.
Ej.
Nie wiem, jak tam wejść jakby co, więc musisz ratować sam.
Czekaj chwilkę. Tutaj, patrz, tutaj, zobacz. Gdzie ty jesteś?
Pa. Tu, co nie? I skaczę tak do przodu.
Ktoś na dole był. I już go nie.
<gasps> Ale fajny. Mam podobny, ale inny. Ale tekst, mam podobny, ale inny. Bierz ten pistolet.
Czekaj. Pistolet?
No, a gdzie to jest?
A to nie chce mi się tego brać. To do dupy. Haha.
Gdzieś tutaj.
Bach. Nie trafiłem? No, trafiłem. A, lipa. Jaka tam wyrzutnia moja strzeba więcej zabiera.
O, jest. <laughs> Nie ten guzik.
Patrzcie, kurde.
76.
Toporami rzucają.
I was woken up, hoping I was having a reoccurring nightmare.
Bach.
We spent more than 36 hours earlier
Bach.
No, żal.
today relocating our campsite
Gdzie ty jesteś?
Na dole.
closer to our dig site, only to be ambushed by local wildlife that's hungry coming out of hibernation.
Na dole. Bach. Bach.
Half of my staff was eaten alive or killed by skags.
Bach. Jest wyrzutni.
I survived by hiding under a colleague of mine who was being devoured on top of me.
Cholera, jeszcze muszę ładować.
O lol.
Bach.
Mam taki sam praktycznie ten
His name is Carl. My
Bach.
pistolet, ale lepsze obrażenia.
emotions are deadened, and I grieve for none of them.
Bach. Pozory
Gdzie samochód?
In fact, the only emotion I felt was that of joy.
no widzisz. A jakąś broń znalazłem.
I felt joy because his chair was always more comfortable than mine.
Wezmę.
What?
I took his chair, and then I noticed the emissive glow on the rocks at the dig site.
Czekaj, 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 gdzie ty jedziesz? Beze mnie. Nie! Ła! Dobra, prowadź.
Cicho.
Spoko, nic nie powiesz.
Leż. Leż.
Rozjechałeś?
Też leż. Ty też. O Boże, się kogoś zahaczyłem.
Okej, tam parę rakiet posłał.
Ui!
Nie, ojejku. Biegną tutaj, weź uważaj.
1000 expo dostałem, lol, za coś.
Co?
1000 expo za coś dostałem.
Day 119.
Jest.
I sat in the shower in tears for over an hour.
Kurde, zwalaj. Głupie pieski.
This is interesting, considering we haven't had water for days.
Przeszkadzają mi tylko.
I equate my ever-decreasing sanity with that of the population of my dig site.
No dobra, no.
With the investigation of the symbols and glowing patterns on site, finally unearthed arguably
O, dobra. No szybciej. Skończymy ten odcinek, ja idę Lulu.
Już, już.
Tak się wyda.
falsifiable the existence of alien
Zaczekaj, zaczekaj.
No bo już mi się spać chce.
life having been here on Pandora.
Lol.
But this celebration was lonely,
Już jest kurde 10 prawie. Mi się spać chce.
A ja.
as I only have two colleagues left. And I'm not too fond of the fat girl Renee.
Sobie pójdę spać, wstanę o 9:00. Mam ferie w końcu, nie?
I've been Told that scientific discovery
Ze mną to
Potem ubiorę się, znaczy zjem sobie śniadanko.
requires sacrifice. Never understood what they meant until now.
Myju, myju i do Kuby idę. Wy nie możecie.
No.
Bo nie wiecie, gdzie on mieszka, ja wiem.
A. No nie wiecie, gdzie on mieszka.
Blisko mnie. Znaczy blisko. W autobus wsiadam i jadę.
Nawet ja tego nie wiem.
Znaczy piechota, tak mogę dojść. No. Szybciej.
Ajaj.
Jakieś?
Oj, oj. Uważaj, bo tu nas wali z topora nasz wóz.
Czekaj. O, jest.
Szksynia.
Day 172.
Na szksynię. O, rakiety. Coś mnie strzela.
The fat girl,
Co to mnie?
What the?
was crushed under an alien
Nie! Ła!
Ptaszki!
flat today.
Raki!
She didn't die right
Dobra.
Ptaszki.
away and begged me to put her out of her misery.
To one mnie tak walnęły. Czekaj, ty żyjesz?
O, znowu!
About various bile.
Co takie mocne?
I
No wow.
No ja oczywiście swoją mądrość i wyrzutnię wziąłem.
hesitated whether she was the last one alive, and it wasn't me. As she was choking and dying, I tried to enjoy the
Zwalaj mi z ryja!
Zwalaj mi z ryja, jaki tekst.
last.
Nie ty, nie ty, tamten głupi psychopat.
I imagined it would be a conversation, as I knew it was the last I would have for a while.
Po 600?
Finally got around to smothering her so that I could continue my research.
Co ja taki mocny karabin znalazłem?
I could tell that she
O.
Ej!
The Skags have been waiting for this meal for a while.
Już, już, już. Reperuję cię.
They will not go hungry tonight.
Znaczy się reperuję. Ty, moja wyrzutnia rakiet jest firmy Torque,
Torkłe.
a strzelba firmy Jacobs.
Ej! Samochodzik. Złodzieje.
Mam strzelbę firmy Jacobs. <laughs>
Chodź po samochodzik.
To jest, nie, tam był.
Nie.
Gdzie ty biegniesz?
Samochodzik wezmę.
Nie tutaj.
No ale sam się spalił nasz.
A, myślałem, że mam cały czas. A może tu stąd wziąć? Skąd wiedziałeś?
Mapa.
Mapa nie gryzie, no tak.
Pod M masz.
Naprawdę?
Aha.
Ja cały czas odpalałem staba. Dobra.
O, misia.
Wziąłeś samochód?
Nie jeszcze.
No, z żadnych skrzynek dla mnie nie zostawił.
Nie to.
Jak nie to? Teraz ja prowadzę.
Nie.
Siadaj.
Nie. Ty nie umiesz prowadzić.
Siadaj.
Nie.
No to jadę bez ciebie.
Wezmę drugi. Czekaj chwilkę.
Okej, chcesz. A, o, już ogarnąłem, jak się steruje tą wrzutnią. Uch.
<laughs>
Dobra, jedziemy. Co zrobisz?
Dupka.
<laughs>
<laughs> Paruwo. Dawaj. Jest moc.
Nie.
Siła! <laughs>
Dobra, jedziemy, czekaj. Spróbuję znowu pojechać. Zobaczymy, ile czasu się trzymam. Nie! <laughs> Czekaj, słup.
Czekaj, słup, kurwa. Nie dogonisz mnie.
<laughs> No nie.
A, czekaj, słup.
No fakt, dogonię cię. Gdzie ty pojechałeś?
Misję oddać.
No to tam masz. Dobra, ty patrz, jadę cały czas bez problemu.
Ale cię osadziłem.
O kurde, o!
<laughs>
Nie ma, zbugowałem się w aucie. Dobra, oddajesz te misje wszystkie sam?
No już oddałem.
To wszystko już? Czy jeszcze coś przy...
Robimy jeszcze jedno, czy nie?
Dobra, to robimy. Czy nam już się czas kończy?
To nie jeszcze.
Sprawdź. Może sprawdzić?
No, czekaj, jeszcze coś tam można wykonać. <clears throat> Czemu jest mi kampania?
Cześć, Klauco.
Czekaj, które to jest to ten w ogóle?
Jesteś.
Główna misja? Nie wiem. Bierzemy ten może? To sobie wykonamy.
Którą misję?
Tą.
To jedziemy. Po nasze wozy. <laughs> Albo zaparkowałem. Okej. Ja do tego. Jedź beze mnie.
Czekaj, mapka. Okej, chodź. Hej.
Już wracam. Czemu do mnie strzelasz?
<laughs>
Nie strzelaj do mnie.
Chodź.
Okej. Zaczekaj, góra. Góra mnie zablokowała.
Słupek, góra.
No możesz coś powiedzieć, Zosia, nie bój się. Będziesz na YouTubie tylko. Borderlands. Gramy Borderlands z Maximusem.
Fajne, patrz, jaki mam pojazd. Szkoda, że nim jeździć nie umiem. <laughs> No tak, ale jak? O!
A co ci siostra weszła do pokoju?
<laughs> No tak, rozmawiam właśnie z nią.
<laughs> Lol.
Pokazuję jej, jak zawodowo jeżdżę. Nie, nie! <laughs> Ile tu piachu. O! Nie.
No chodź.
To mój wóz. Sobie sama.
No chodź.
No dobra, to znaczy, że będziesz z nami grała.
Czekaj, sobie picie naleję.
Idę, idę, idę już. Już tylko musiałem zaparkować wóz.
Ale orężatkę mam. Nie mam herbaty, ale mam orężatkę. A to nie mam.
Patrz, mam strzelbę filmiaka, to mnie rozśmieszyło trochę. Uważaj, ktoś za nami jest.
Z kroną? Jak z kroną? Słabiak.
No to słabiak akurat. Bach. O, ojejku, ej, duży ten.
Snajpera zobaczę.
Taki badass. Bach. Ojeju, ile ja mu zabieram. To ty mu 400 walisz?
Czekaj, nic nie widzę. No nie trafiłem.
O. Ojeju, jak mało. Ojeju, nie trafiłem nawet. Trafiłem.
Headshot!
Headshot?
No, headshota mu trafiłem. No zasłaniasz mi!
Zosia, ale jak chcesz być w pokoju, to weź zamknij drzwi, okej? Chcesz być?
Jaki pytanie.
Dobra, to zamknij w ogóle. Okej. No jesteśmy sami już. Ty sobie tutaj ponawalaj, ja sobie amunicję wezmę.
Czekaj, teraz idziemy dalej, tak?
Zosia. Myślałem, że go zabiłeś.
Idziemy tam.
Coś tu wypadło, zaczekaj, ja to wezmę.
No lol, się przewalił lamus. Lama. Lama, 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 lama. What the fuck? Patrz, bug.
Skrzynię zostawiłeś.
Ej, zobacz, bug.
To coś z tyłu nas wali. Uwaga.
Critical.
Ale dokładnie mi też lecą cały czas.
I z noża.
A, już nie taki mocny jest, jak był.
I z noża. I z noża. Ej, zobacz, zbugował się koleś, patrz.
O, faktycznie.
Pa, on żyje? Nie, nie żyje.
Nie, co ty.
Lol.
Jak miał żyć, jak mu nogi wystają z jednej strony, a ciało z drugiej.
Kto krzyczy? To ty tak? Czekaj.
Czekaj, skrzynia tu jest. Chodź, bo bronie chyba nie jakieś. A nie, tarcze jakieś. Ty, fajne.
Czekaj, pokaż. Ale 22 level?
Wezmę sobie. To ja muszę sobie wyrzucić, zaczekaj. Sobie wyrzucę tarczę.
Czekaj. Popatrzę. No ej, ktoś do nas wali.
To ten.
Ale czekaj, daj mi poglądać.
O.
200 coś, 71.
No ej! Synek.
Co?
Zasłaniasz mi.
Przepraszam.
No są dupsko.
O, rakiety. Kto to strzela? Zwalaj.
Ja sobie dwa wezmę. To bierz tamten.
Co takiego? Tamte tarcze?
Musimy gdzieś tam iść.
A ja wziąłem już jedną swoją.
No masz i drugą, ja wziąłem dwie.
A ja nie mam miejsca już, wybacz.
Dobra.
Musimy znaleźć automat, wtedy wezmę.
Teraz
Dobra.
musimy gdzieś niżej.
Dolary.
Czy nie? Czekaj.
A ty skrzynek zostawiasz przed sobą, weź. Dziękuję bardzo. Rakiety chociaż znajduję. Chociaż i tak mi się ta wyrzutnia nie podoba.
Czekaj. Na górę musimy chyba teraz iść.
Chodź.
Oni są wiecznie zdecydowani.
O, coś tu jest.
Gdzie?
Wezmę to.
O, znalazłeś.
A, to jest do celu. Okej, to chodźmy dalej.
Ale tu gdzieś jeszcze jest.
A co ty to na mapie masz?
No, nie widzisz tego?
A faktycznie, to szukaj, weź tego tam.
Tu gdzieś. Może na dole. Na dole. Nie ma na dole.
Może na dole, no to chodźmy na dół. Jeju, ja na dach skoczyłem. Jakim cudem?
Padłem. Ale tu nie ma nic na dole.
Spadłeś na dół?
Oj, cicho.
Czasem już?
Czekaj. Czekaj.
Co to było?
No i po co spadłeś?
A to miałem szukać czegoś tam?
Musi być gdzieś na górze. I to pokazuje tak radar.
Czekaj, to mamy, gdzie są nasze wozy? O, tutaj możemy kupić.
No ale na górę przecież.
No przecież, no tak.
Ale przecież to byłoby widać.
A ty sprawdzasz, ile mamy jeszcze czasu? Bo mi się wydaje, że już trochę nagrywamy.
No już będziemy musieli zaraz kończyć.
O, nasze samochody.
Ale tu trzeba te gówno znaleźć.
No to chodźmy, no szukajmy. Ten odcinek chętnie obejrzę, jak jeżdżę samochodem z twojej perspektywy.
Tam jest. Nie, to nie to.
No właśnie. Ale to ammo. I tak się przyda. No to chodź. Jakaś tarcza.
Widzę.
Nie!
Znalazłem.
No to chodź.
A nie, to tarcza.
To tarcza, to nie to. Mówiłem, że jakaś tarcza. O, ja znalazłem.
O, gdzie było?
Pokaż. A tutaj była.
Zaczekaj, jak jest spokój, to ja akurat muszę iść. To dobrze. To może zakończymy w tym momencie odcinek.
A czemu? A chodź, może skończymy zadanie.
Nie, nie mogę, bo ja muszę teraz pójść na sekundę, to byśmy skończyli w tej chwili i ja bym poszedł właśnie.
No weź, chodź. Skończymy zadanie.
Nie, bo nie mogę. Zaczekaj, to ty pójdź i skończ sam, ja dojdę do ciebie.
To chodź do samochodu.
Dobra, zaczekaj. Nie, nie próbuj nawet, nie siadaj tutaj.
Dobra, ja chcę to pójść.
Aha. Czekajcie, to się tak cofać. Okej. Idziemy.
Jestem.
No ja już jadę.
Mi przeszkadzają. Tak strasznie. Ojeju, masakra.
Myślę, że skończymy. Ja idę spać.
Już skończyłeś?
Nie jeszcze.
Nie. To czekaj, to ja muszę znaleźć twój wóz. Jeszcze ostatni raz pokażę siostrze, jakie jeżdżę.
Mówię, że już skończymy. Skończ tą misję i tego. Widzimy się dopiero w następnym odcinku.
Zaczekaj na mnie. Zaczekasz tam na mnie?
Ej, co jest? Co miało być?
Zaczekasz tam na mnie, ja muszę dojechać, to trochę zajmie.
Ej, to jest koniec mapy? Coś mi się nie udało.
No dobra, widzę cię na tej na mapie. O! Jeju. Jak? Kurde, Monster Truck.
Aha. Cicho, cicho, cicho. Patrz. Bum! Bum!
Jakim cudem ja tego nie rozjechałem?
Bum!
O!
Bum! Bum!
Ale logika z World of Tanks u mnie się <laughs> przejawia trochę.
Weź te gówno. Nie gadaj o tym.
Jakim cudem ja tego nie rozjechałem?
Nie gadaj mi o tym.
Wow, jakie jumpy. Czekaj, ptaki są. Jeju. Wow, wow, jakieś górkę jechałem jakąś. Czekaj, te ptaki trzeba zastrzelić. Wow, trafiłem jego z wyrzutni.
Ej, wsiadaj do mnie.
Nie, ja mam wóz, własny wóz.
No wsiadaj.
Nie.
Ale w następnym odcinku razem jeździmy.
No następnym już tak. Następnym nam się wozy zniszczą. Nam się wozy zniszczą. Poczekaj. Siup.
No kurde.
Lama, lama, lama.
Nie. Nie. Nie, dobra, nie, jedź. O!
O, dostaliśmy karabin.
Masz karabin? A pokaż, jak wygląda.
Ty też masz.
A ja też dostałem?
Mhm.
Tak?
O, potem snajperkę zrobimy. Choć raczej i tak się nie przyda.
Nic nie dostałem. Co ty mi kłamiesz?
Dostałeś. Tylko ono nie jest za bardzo mocno.
A jak się... Nie mocny? A jak się nazywa? Czekaj. Jak się u ciebie nazywa?
Potem to zrobimy.
Ale to powiedz, jak się na ciebie używa, jak się u ciebie nazywa ten karabin.
HLKB wojenny karabin.
Nie, nie mam czegoś takiego.
40, no to ma 49. On jest lepszy od tego, co ja mam. Ale jest słabszy chyba. Ma taki celownik.
Nie mam czegoś takiego i... Jakie mam tam statystyki, weź mi powiedz.
Ale słaby ten karabin. Tak ci wyrzuca.
Jakie ma statystyki? Czekaj, jakie ma obrażenia? Powiesz?
Masz, weź to.
No dobry.
Słaby.
Ja mam słabszy.
Ale on jest trzystrzałowy.
A, trzystrzałowy, ten to taki sobie faktycznie. Ale za wyrzutnie mi może posłużyć. Bo wyrzutnia to mi nie pasuje. No nie. Dobra, ja mogę to wyrzucić, bo to jest słabe. A LKBW War Rifle. Czemu nie mogę to wziąć? Dobra, wyrzucę to. No dopiero.
Ammo.
Co się dzieje? Zobaczę sobie, czy jest takie słabe. Ty, fajnie wygląda.
Bazuki solol.
No, może sobie kup bazukę. Bazuka fajna rzecz.
Nie.
Znaczy jak dobra oczywiście, bo moja to jest taka sobie. Ja ją sprzedam teraz, zaczekaj.
Dobra, to chyba kończymy, co?
No chyba tak.
No dobra, to subskrybujcie, komentujcie, łapcie w górę mile widziane. Żegnam się z wami maksimus001 oraz...
Do panedzio. Cześć.
No. Siemanko, cześć, do następnego. Cześć.